Dzień dobry. Chcę tylko zakomunikować, że mamy, które próbują odespać noc nie do końca przespaną, nie śpią w łóżkach. Mamy, które próbują... Ej, nie możesz. Aż tak się nie spoufalajcie. Halo. Ale ona już wstaje, nie ugniata jej tutaj kocyka. Kontynuując, mamy, które wstają rano i próbują potem odespać, mogą, jedyne co mogą robić, to spać z bobasem. A teraz jeszcze z kotem. Także mm, dostałam informację z paczkomatu, że jest chusta do odebrania. Trzeba ją będzie najpierw nakarmić. Jezu, Helena. Trzeba ją będzie... Czy ja mam cycek cały na wierzchu? Ja wam to wszystko kręcę. Mam nadzieję, że nie, a jeśli tak, Karol, to po prostu to... Weź to zbluruj, bo ja nie będę tego <laughs> nagrywać dziesiąty raz. Nakarmimy, przewiniemy i wybierzemy się do paczkomatu. Karola nie ma. Karol pojechał do Gliwic, do y, widza Barbera na kolejną próbną, y, próbne strzyżenie. Mam nadzieję, że cokolwiek będzie później nagrać. Uff. Więc żeby nikt się na mnie nie złościł, że po cesarce próbuję coś ciężkiego nosić i tak dalej, to chyba po prostu pojedziemy Doną. Mamy blisko do paczkomatu, więc... No. Helenko, trochę spóźniona przyszłaś, wiesz? Jesteś tu bardzo spóźniona, ale doceniam, że próbowałaś się tutaj z nami zjednać. Co, wstajemy, królewna? Proces usypiania jej tutaj nie był łatwy. No, widzę, że jakby się udało, to wybitnie skutecznie. <laughs> Co robisz, Helenka? Ojejku. Nie było się bez orzygania, ale już jest wszystko pod kontrolą. Nie zapinam jej mocno, bo nie będziemy wsiadać do samochodu, więc tylko żeby te pasy nie przeszkadzały. Ach. I wychodzimy. To jest naprawdę bliska trasa, ale pierwszy raz idziemy same, co mnie trochę niepokoi. Ale co mam nie dać rady, nie? No. To idę po słuchawki. To się też zrelaksuję trochę. Dałyśmy radę, ale z biedą. Bo schodzenie ze schodów okazało się kończyć fontanną. Ale poza tym nie ma problemu. Ona nie ma problemu z chodzeniem na spacer. Jak wsiada do domu, to instant śpi. Jezu, cała się spociłam na tym wyjściu. Znaczy, pomijając fakt, że nie mam kondycji. To jest kompletnie gorąco i duszno. Uchylę trochę balkon. Skoro już byłyśmy na dworze, to jest przewietrzona. A póki leży... A, kot od razu na balkon. Póki leży, niech leży. Robimy unboxing. Żeby było szybciej, to wypakowałam już z pudełka. Sygnowanego z Lynxem. I otwieramy.
W środku jakieś checklisty. Chusta równomiernie rozłożona na plecach dziecka, kolana wyżej niż pupa, kółka na wysokości obojczyka, materiał rozłożony na ramieniu i close enough to kiss. Okej. Tutaj jest dokładna instrukcja, jak się mota, ale ja się będę sugerować filmikiem z TikToka, będzie mi łatwiej. Mm, ale generalnie, jak patrzę się tutaj, to wygląda na turbo proste. I jak one to robią na TikToku, też wygląda turbo proste. No i proszę, tu już można sobie pięknie rozerwać folijkę. Co zrobię? Pewnie zaraz ją całą rozerwę. Super. Ale kolor jest przepiękny, już widzę, że mi się strasznie podoba. O wow. Cieszę się, że wybrałam żółtą. Ojej, ona jest taka delikatna. Ja myślałam, że on, jej jest więcej jakby. Ona jest taka leciutka. Tak póki co. Logo The Slingsa jest tu. Ona też bardzo ładnie w ogóle wygląda i bardzo ładnie wygląda tym żółtym. No i co rozpakowujemy? A, teraz no teraz widzę, że jest wielka. Okej. Ale żółty jest prześliczny. Taki bardzo wakacyjny. Okej. To teraz tylko nauczyć się to motać, no nie? To się robi jakoś tak. Teraz zrobię tyle, co pamiętam, ok? A zaraz będziemy się martwić tym, czy robię to dobrze. Jak zrobimy to jeszcze raz z filmem z TikToka. Ale generalnie widziałam, że one to motają tak. Tutaj sobie robią harmonijkę. Tutaj wyciągają na odległość swojej dłoni, aczkolwiek ja mam noworodka, więc raczej, raczej nie muszę aż tak. I teraz przekładam przez jedno kółko i przez drugie kółko. I tu też muszę pilnować, żeby to wszystko było ładnie rozprostowane. Dociągam. Chyba już wszystko zrobiłam źle. One się muszą ze sobą stykać i jak wkłada się tu dziecko, to trzeba to dać bardzo wysoko na ramię. I tutaj można wkładać bobasa. W teorii wygląda na to turbo proste, nie? Co by tu miało pójść nie tak? Teraz spróbujmy włożyć tu dziecko. Potem oczywiście to wypiorę, teraz to wkładam tak testowo. Chodź na. Jesteś śpiącym bobasem, więc w najgorszym wypadku mnie ożygasz. W teorii bobasa na ramię. I siup do środka. To między nogi. Gdzie jest druga noga? Tutaj jest druga noga. O. I w teorii bobas siup do środka, tylko trzeba podociągać. Absolutnie wszystkie kółka są tragicznie ułożone. Czekaj, ja muszę się widzieć. Nie poszło mi za pierwszym razem, ale będziemy testować jeszcze raz. Patrzcie. To powinno być mocniej przyciągnięte i generalnie ta chusta powinna być wyżej. A te kółko nie powinno być tutaj, gdzie jej rączka, tylko tutaj. I ono raczej powinno być generalnie tak na moim ramieniu. I wtedy jest Wtedy ma to więcej sensu. Ona tu jest zrelaksowana w środku tak czy siak. Ta główka jest tutaj w miarę asekurowana teraz, ale nie jest to perfekcyjne wiązanie. Jest o tyle, że nóżki faktycznie są. Ta tutaj mi się gdzieś gubi. O. Ale ta jest dobrze. Jest faktycznie taką żabką schowaną. Tylko tutaj trzeba nad tym popracować właśnie. A jakby ci dać główkę tak bardziej na bok. Teraz się czuję bezpiecznie, jak masz główkę na bok. No i mogę bez trzymanki. I czuję, że faktycznie ona się tu mocno trzyma tą dupką w środku. To nie powiem, że nie. Ale ja bym chciała chyba, żeby ona była trochę wyżej niż jest, no bo teraz, żeby pocałować, to ciężko. Także na razie dam jej spokój, ją położę spać, a chustę dam do prania. A potem będziemy się motać i próbować dalej. Ona jest lniana sto procent, także powinno pójść szybko. A generalnie jeszcze widziałam, że to, co one robią, to czekajcie, bo robię teraz. O, widzicie, jak się ma chustę, to od razu można jakoś więcej rzeczy robić z dzieckiem na rękach. One tutaj biorą tą chustę, tu ją rolują i wkładają tu. I wtedy to dziecko tutaj ma faktycznie pod głową większą asekurację i się czuje też faktycznie teraz pewniej. Bo ona się nie może tak bardzo odchylić. No i ona się tutaj ewidentnie bardzo dobrze czuje. Jak taka żabka. Mi też się to bardzo podoba. Tylko, no mówię, musimy to ogarnąć. A ja się przede wszystkim muszę obmyć, bo jestem cała spocona. Także obmywam siebie. Już ze mnie kapie. Obmywam siebie, wstawiam chustę do prania, bobasa do spania, czekam na Karola, może jeszcze zdążę jakiś obiad pyknąć.
Siemano, dzisiaj pierwszy raz na kamerze ze względu na to, że u barbera byłem. Obcinał mnie, kurde, Leon, proszę ja was, który oczywiście jeszcze tam się uczy, ale idzie mu coraz lepiej. Tam jego mentor, mm, Kuba, o ile dobrze zapamiętałem imię, e, powiedział, że jest progres, a to najważniejsze. Progres git, progres good. A, no, jakby ktoś się zastanawiał, Lucjan, Lucjans Barber w Gliwicach? Zajebisty barber. Fajna ekipa w ogóle. Spoko ziomki. Co się dzieje?
Musiałam się przebrać.
Ty?
Tak.
Dlaczego?
Bo podniosłam.
Aha, ja ci, rozumiem, sprzedała hafta.
No.
Dużego?
Mm, nieprzyjemnego, po prostu nieprzyjemnego.
Okej. Bo odbiło jej się dwa razy.
Hmm.
Tylko tak, no, wybełtana chyba była trochę przeze mnie, a potem przez ciebie. Tak. Tak. Niesamowite, jaka ona jest spokojna na rękach. Tylko ją odłożysz.
Dlatego ta chusta jest złotem. To musi jeszcze przeschnąć.
No wiem, że chusta jest złotem.
Dlatego musisz, kochanie, dać nam zjeść. Lecimy klasykiem obiadowym.
Cyk, bam. I tutaj piwka zero, proszę ja was. I dziecko, kurde, płacz max.
Nie zjemy, spokojnie.
Ja, o no, ta, no na pewno.
Zobacz, ona kona z głodu.
Kona z gło... No. Wcale przed chwilą jej nie karmiłem.
Gdzie jest smoczek?
Nie wiem, gdzieś tam pewnie pod pieluchą u góry. Chata wolna. Elegancko dziewczyny pojechały do babci. To ja sobie te kurde zasiądę przed komputerem i sobie pogram. O, proszę ja ciebie.
Byłyśmy u mojej mamy. Zrobiłam sobie nowe paznokcie. Tym razem poleciałam w takie ciemne. A jako że praktycznie przez całą ciążę nie nosiłam paznokci, to mam wrażenie, że one są dziesięć razy bardziej widoczne na mnie i cały czas jakby mój mózg rejestruje, że mam coś na rękach. No nie wiecie, o co chodzi. Jeśli robicie sobie paznokcie na co dzień, to wiecie, o co chodzi. A ja tymczasem już mam chustę wybraną i testowaną aktualnie. Jak widać działa, bo chwilę temu jeszcze mi trochę marudziła, ale jak ją włożyłam, to sobie w niej siedzi. I zobaczcie, jakie to jest przesłodkie. Tym razem udało mi się ją dużo ładniej zamotać już. Tutaj też przemotałam, tak jak mówiłam, taki kawałek, nie wiem czy mówiłam, ale taki kawałek materiału. To, co pewnie mogło być jeszcze lepiej, to to mogło być jeszcze trochę wyżej. Ale w toku motania, dociągania i tak dalej, bo dużo dociągałam, bo jeszcze nie ogarniam trochę jej wielkości względem chusty, to nie jest źle. Ja ma chillerkę. A, i oglądałam ten, oglądałam jakiś tutorial na stronie The Slings w przypadku, jeśli chodzi o motanie noworodków, więc z tyłu mam to tak skrzyżowane. No, nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale z tyłu materiał jest skrzyżowany i podobno to lepiej trzyma niemowlaki przez to. No, tak czy siak zastanawiałam się, czy będę się czuła pewnie z tym, że jakby wiecie, ona po prostu jest tu wrzucona, ale ona dosłownie siedzi w takim worku, że tu faktycznie nie ma prawa wypaść. No. No, także dzień dobiega końca, póki co jest spokojnie, Karol jeszcze streamuje, zobaczymy, jak będzie mi się funkcjonowało z nią tak, tak o. Yy, I muszę spróbować zrobić coś do jedzenia, bo padam oboje z głodu, mam wrażenie. I tyle z dnia. Miejmy nadzieję i trzymajcie kciuki, żeby ta noc była przespana, w przeciwieństwie do poprzedniej. Chociaż poprzednia dla mnie raczej przespana, poranek dla mnie był na odwrót. My z Karolem się wymieniliśmy po prostu. Karol buszował z nią w nocy, a ja buszowałam z nią rano, przez co każdy odsypiał sobie w innym tempie. No. A! I Karol był dzisiaj, nie wiem czy wam w końcu mówił, czy nie, Karol był w, na w nowych, u Barbera na now, nowej fryzurze i dostał mandat, tak się <laughs> okazało. trzydzieści złotych musi zapłacić, bo nie opłacił miejsca parkingowego. I dowiedzieliśmy się o tym tylko dlatego, że mój brat zauważył, że jest informacja za wycieraczką, w sensie bilecik. A dobrze, że to zauważył, bo dzisiaj dosyć dużo pada i były w ogóle jakieś alerty i tak dalej. I to by zamokło i to już jest zamoknięte i już ledwo widać, widać o co tam chodzi. Także uratował nas przed zapłaceniem stówy. Stówy zamiast trzydziestu złotych. No. To idę, idę coś skołować do żarcia.
Maska założona, bo byłam już przed chwilą w sklepie, tu leży monitor, bo on nie chciał.
Never mind.
I jeszcze w ramach wieczornej rutyny, bo sprzątałam właśnie komodę po tym, jak myłam Ninę. Yy, nie wiem, czy Karol wam pokazywał w ogóle, czy ja pokazywałam, jak wygląda nasza organizacja taka tutaj do przewijania. Yy, mamy tutaj koszyk, który ja cały czas uzupełniam, przed chwilą właśnie też uzupełniam zapasy. Zawsze mamy tutaj podkłady dla mnie na łóżko, bo mleko mi wycieka czasem w nocy, więc wolę spać na razie na podkładzie, niż wymieniać prześcieradło codziennie. Mm, podkłady na łóże, na przewijak, przepraszam. E, zawsze są pampersy. Na bieżąco dokładam tutaj czystych tetrowych pieluch. Mają różne kolory, bo są róż, z różnych lat tak naprawdę. Niektóre są takie, których moja mama używała jeszcze dla mnie i one są, uważam, najlepszej jakości z tych wszystkich, które mamy. Mm, tutaj mamy komplet jakiś pielęgnacyjny. E, tutaj normalnie są moje wkładki laktacyjne, ale jak widać wyszły, więc muszę kupić nowe jutro. E, witamina D, szczotka, kremy i tak dalej. Tutaj mamy przewijak. Wszystko jest super blisko, razem, blisko siebie. Mm. I tutaj jeszcze mam taki koszyczek. Jako że wszystkie ubrania Niny są u niej w pokoju. I raczej te ubrania takie, wiecie, fancy one, y, trzymamy w szufladach, ale tutaj są takie, że jak y, Karol na przykład ją przewija w nocy, czy ja ją przewijam, czy cokolwiek, to tutaj jest wszystko na wierzchu, zawsze z takich tych prostszych ubranek, które nosi w domu, nie? Krótkie bodziaki, tutaj jest komplet, że są spodenki, yy, koszulka, jakby ktoś wolał tak ubrać, tutaj jest taka normalna piżamka, no i tutaj jakiś komplet i śliniaczki, a pod śliniaczkami są jeszcze skarpetki. Także zawsze jak się przewija tutaj, nieważne jaka byłaby awaria, to wszystko jest pod ręką i nie trzeba w ogóle kombinować. Nie? Hela, dlaczego zachowujesz się, jakbym to tobie to prezentowała, jakbyś to wszystko widziała pierwszy raz? Jesteś w szoku? W szoku jesteś, ale to tak stoi już miesiąc prawie. A nasze dziecko kończy w środę dwadzieścia pięć dni. Nie dwadzieścia pięć, co ja gadam za głupoty? Cztery tygodnie kończy, to nie jest dwadzieścia pięć. <laughs> Ale dwudziestego piątego będzie kończyć miesiąc. Znaczy się, że w tym tygodniu. I niesamowite, że tak szybko to wszystko minęło, ja sama nie dowierzam. No, a teraz jeszcze robię kolację bardzo późną. Mm. Bo dopiero teraz udało mi się y, cokolwiek zrobić. Wyjęłam Ninę z chusty. I jak ją wyjęłam, to od tego czasu ona siedzi tutaj z otwartymi ślepiami. Jest cicho i nie, nie płacze. Ale skwierczy co jakiś czas i ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale mam nadzieję, że dzięki temu się zmęczy i pośpi w nocy. Ale może to tylko moje złudne nadzieje. No właśnie. Dlatego nie gadam do ciebie, idę sobie stąd, skwiercz sobie dalej sama. Pa!